Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami w pierwszym filmie z serii Vlogmas. Aktualnie znajdujemy się w aucie, gdyż wybieram się na depilację laserową. Kilka filmów temu Wam o tym mówiłam. Jest to depilacja laserowa na współpracy, ja sama za to płacę i szczerze mówiąc jestem mega zdygana. Ale ogólnie dzisiaj jeszcze pojedziemy sobie do sklepów skomponować kalendarz adwentowy dla mojego ukochanego Damiana, ponieważ on zawsze robi mi takie fajne prezenty, że aż mi naprawdę głupio. Ostatnio miał urodziny i ja mu co prawda zrobiłam fajny prezent, powiedział, że bardzo mu się podobał ten prezent, aczkolwiek nie było to nic takiego wyszukanego, a on bardzo często na przykład na naszą, nie wiem, piątą rocznicę zrobił mi taką niespodziankę, że głowa mała, więc po prostu chciałabym dać coś od siebie i y, zrobić mu taki kalendarz, zwłaszcza że w kalendarzu z Jim Beam, który otwierałam z wami na TikToku, y, miałam te takie pudełka numerowane. Tak naprawdę będę miała już te pudełka, do których będę mogła sobie wkładać te wszystkie prezenty, więc to jest spoko. Ale teraz już zabieram was na depilację laserową, bo mamy dziesięć minut, ja pewnie będę musiała jeszcze wypełniać jakieś ankiety. E, kurde, naprawdę się boję, ale zapraszam was wszystkich do oglądania, dam wam znać, czy to boli, czy nie boli. E, póki co chyba nie będę wam mówiła, gdzie robię, ponieważ e, no nie wiem, czy mogę polecać, czy nie, no, bo nawet jeszcze nie byłam e, na pierwszym zabiegu. Pewnie jak nie będzie bolało, to wam polecę, jeśli jesteście z Lubina, ale zobaczymy. Dobra, jestem już po zabiegu, niestety brwi mi się trochę odgniotły od tych okularów, a mam zastępczy żel do brwi, więc nie zwracajcie na nie uwagi. Ogólnie jeśli chodzi o te zabiegi, to yy, pachy praktycznie w ogóle mnie nie bolały. W sensie, bo to były takie jakby uczucie, jakby ktoś wyrywał wam pojedynczo włoski pensetą, w sensie może tak wiecie, łapał kilka naraz i wyrywał. Coś takiego, no ale nie było to nie wiadomo jak bolesne odczucie, na pewno na pachach. Jeśli chodzi o bikini, to momentami, no bolało mnie to, aż podskoczyłam albo powiedziałam takie ła! Coś takiego, ale tylko raz mi się to zdarzyło. Ale później pani zaczęła przykładać tę taką mega zimną głowicę tego lasera i mi zmrażać i w pewnym momencie tak mnie zmroziła tam na dole, że aż zaczęło mnie bardziej z zimna boleć niż przez ten laser. No ale bardzo to pomagało w tym laserze, no bo ja miałam robione bikini głębokie, więc tam wiecie, mega głęboko wszystko. W ogóle taką fajn- na taką fajną babeczkę trafiłam, po prostu miałam z nią taką bekę. W ogóle ani żadnej jednorazowej bielizny nie ubierałam, normalnie siedziałam u niej jak u ginekologa rozszerzona. W ogóle zero wstydu, zero niczego. Ta pani po prostu tak wzbudziła moją sympatię i tak bardzo dobrze mi się z nią rozmawiało, bo miałam ogólnie tam o ciąży rozmawiałyśmy, bo ona już jest po ciąży, urodziła córkę, czy ogólnie o ginekologach w Lubinie i ogólnie o jakichś lekarzach czy coś, no po prostu miałyśmy taką bekę i ja mówiłam, że mogłam w ogóle swojego starego wziąć, bym mnie trzymał za rękę. Ale wracając ogólnie z babeczką, która wykonywała mi ten laser, w sensie ona młodo wyglądała w ogóle, może nie tyle, co bym nie powiedziała, że nie ma dzieci, ale naprawdę młodo wyglądała. O, mega taka sympatyczna była ta babeczka, miałam z nią taką bekę w ogóle ze wszystkiego, wiecie, bo to około godziny trwało. No i my sobie po prostu, wiecie, o wszystkim gadałyśmy i z nią normalnie jak z najlepszą ziomalką, w ogóle zero takiego dyskomfortu. I naprawdę ona sprawiła, że bardzo jakby fajnie i swobodnie się czułam i nie miałam w ogóle problemu, żeby przed obcą dziewczyną się rozkraczyć tak naprawdę i żeby wkładała mi tą głowicę, wiecie, gdzieś tam między krocze. Jeśli chodzi o łydki, widzowie, to po prostu najbardziej bolało, ale też dlatego, że wszystkie inne strzały były pojedyncze, nie były robione tak, wiecie, ciągiem i takim machaniem, A łydki niestety były robione pojedynczo, no i, i to mnie już bolało. Możecie tutaj zobaczyć moją reakcję, bo wysłałam Damianowi, po prostu siebie tak ściskałam, bo niestety pani nie miały tutaj, pani nie miała, bo w sumie jedna pani tam była, takich piłeczek, no i, i siebie ściskałam, gdzieś za piersi, za fotel się ściskałam, za fałdki jakieś, bo po prostu dosyć mnie to bolało i ta pani tak samo powiedziała, że się zdziwiła. I się też pytałam, czy właśnie niektórzy tak źle to znoszą, że krzyczą czy coś i pani powiedziała, że tak, że jedna pani to jakby normalnie rodziła, dźwięki wydawała jej, czy łapała ją za fartuch, więc ja naprawdę dobrze to zniosłam, ale jakbym miała określić ten ból, no to był to taki ból e, ogólnie biorąc pięć na dziesięć, ale przez te nogi to był taki ból w sumie z sześć siedem na dziesięć, więc w sumie nie jest tak źle. Właśnie lecimy do Action zrobić Damianowi ten kalendarz adwentowy, w sensie no postaram się coś skompletować. Kurde, ale dziwne uczucie po tej depilacji, serio. Zaczynamy od takich mniejszych rzeczy, typu jakiś dezodorant, żel, świeczka, a później będziemy lecieli coraz, myślę, grubiej. Myślę, że taki kubek będzie też spoko pomysłem świąteczny, bo nie mamy za bardzo takich w domu, a naprawdę jest mega ładny. Jakaś woda perfumowana. W ogóle w Action są super tego typu rzeczy. Kolejna, myślę, że spoko kosmetyczna rzecz, czyli żel. Myślę, że zapach do auta to również spoko prezent. Na pewno weźmiemy też jakieś ulubione słodycze Damiana. Ja chyba też sobie wezmę te takie pierdoły, bo to jest takie super. Naprawdę, wszystko tak świetnie wygląda, jeszcze jest takie tanie. Damian też czasem używa tego, więc też mu wezmę takie sprężone powietrze, bo y, on ma tam ładną klawiaturę i w ogóle. Moim zdaniem fajnym prezentem do takich kalendarzy są również świeczki. Damian, tak jak ja, uwielbia zapalać w domu świeczki. W ogóle ta przepięknie pachnie. Jest y, wiśniowa, ale naprawdę jest przepiękna. Zmieniamy troszkę lokalizację. Przyjechałam na taki pasaż handlowy u nas w Lubinie i ogólnie no takim typowym prezentem do kalendarza są majtki czy skarpety. Ale Damian zaczął współpracę z Jim Beamem, plus ja współpracuję od ponad roku z Jim Beamem i cały czas mu zamawiałam bieliznę stamtąd, więc on ma już jej po prostu potąd, bo oni mają naprawdę świetnej jakości tą bieliznę. Nawet dzisiaj mam na sobie i te majtki, ja w ogóle noszę cały czas i majtki z Jim Beama, i stringi z Jim Beama, i topy z Jim Beama, takie bawełniane, bo ogólnie ja nie mogę za bardzo takich poliestrowych rzeczy nosić. No ale te bawełniane są świetnej jakości, w ogóle naprawdę rzeczy, bielizna z Jim Beama jest prześwietna, więc, więc z całego serca mogę ją polecić i nawet nie tylko ze względu na to, że to jest współpraca, ale naprawdę są świetne w porównaniu ceny do jakości. No ale teraz przez to nie wiem, co mu za bardzo kupić. Tutaj mamy Dealza, mamy Rossmann, mamy taki sklep sportowy, mamy Half Price'a, więc chyba jeszcze zaraz tam wejdę i zobaczymy. Przyszłam do Sinsaya na dział męski i tutaj ponownie mamy tyle rzeczy, że ja po prostu nie wiem, na co się zdecyduję, ale właśnie może kupię coś Damianowi do ubrania po prostu. Mega w sklepach aktualnie podoba mi się to, że jakby są takie różowe, estetyczne rzeczy, świeczuszki i tego typu rzeczy. Wszystko jest w ogóle takie, no modne w tym sezonie, bo ten róż, o Jezu, jak rozbita, jest modny, czy taki beżowy, mega fajnie to wszystko wygląda. Zdecydowałam się na takie trochę porządniejsze rękawice, bo się przydadzą nawet do auta, do odśnieżania.
Zdecydowałam się też na takie grubsze skarpety świąteczne, w sensie Damian takich po prostu nie ma, więc stwierdziłam, że mu się przydadzą. I kupiłam też taką tematyczną końcówkę na kabel świąteczną, ponieważ no sama mam taką końcówkę i mi się ona super sprawdza, więc stwierdziłam, że to fajna pierdoła, którą można wrzucić do tego kalendarza. W Tilizie są super takie cukierki świąteczne, więc stwierdziłam, że do każdego okienka wrzucę właśnie takiego cukierka też ozdobnego. Bierzemy też kulę do kąpieli w takim Mikołaju, bardzo fajnie opakowane. Tematyczną, świąteczną maseczkę, bo my z Damianem y, lubimy sobie czasami zrobić takie maseczki i oglądamy zazwyczaj coś wieczorem. Mam też y, takiej lepszej jakości słodycze. Mm, tego jeszcze nigdy nie jadłam, w ogóle jest mega to drogie, jak na to, jakie to jest leciutkie, jaka to jest gramatura. Tego też nie jadłam. No i jakieś takie Oreo na spróbowanie. Myślę, że spoko opcja, bo będzie to do spróbowania do tego kalendarza. Yy, No i Damian tego nie jadł, więc myślę, że się ucieszy. W domu Damiana wysłałam na naszą działkę, nie pojechałam z nim, więc domyślę się, że coś kombinuję. I to są te opakowania, o których Wam mówiłam, więc ja sobie je po prostu wykorzystam, bo po co kupować jakieś nowe lub pakować to znowu w papier, skoro tutaj mamy takie super opakowania, które ładnie świątecznie wygląda, ładnie świątecznie wyglądają. No jedyny minus to napis Jim Beam, no ale też kalendarz był marki Jim Beam, więc się nie dziwię. Uwaga, szybkie podsumowanie, zaraz będę też nagrywała takiego TikToka. Mamy te skiety, o których Wam mówiłam, maseczka, mamy kulę do kąpieli, to coś bardzo dobre, ale to jeszcze lepsze, smakuje jak środek od Kinder Joya, bo kupiłam również sobie. Miałam dać komuś w prezencie, ale oczywiście nie wytrzymałam i musiałam spróbować od razu. Tutaj jakieś Oreo, tego też nie jadłam. Tutaj te rękawice, które Wam mówiłam. No i te takie cukiereczki do tych paczek. Wylecimy tutaj dalej. Mamy M and M'sy, mam też tutaj żelki. Trochę tych jednak słodyczy jest, ale są to takie lepszej jakości słodycze, nie takie pierdoły. Tutaj jest to coś do czyszczenia klawiatury, Damian to ma, więc stwierdziłam, że mu się przyda. Taki płyn do szyb, żeby nie były zaparowane, czy coś takiego. Tutaj mamy tą taką osłonę na auto. Stwierdziłam, że Damian jakby to zobaczył, to też by to kupił. Przyda nam się na pewno. Mamy też żel. Tutaj mamy wodę po goleniu albo perfumę. A nie, to jest w ogóle taki perfum, w sensie woda perfumowana, a tutaj mamy coś po goleniu. Mamy tutaj również zapach do auta. W ogóle to wszystko tak pięknie pachnie. Kupiłam tą przecudowną świeczkę, naprawdę świetnie pachnie i kupiłam taki kubek, nie wiem, czy on będzie z tego pił, ale chciałam właśnie jakiś taki świąteczny akcent dodać. W ogóle światło już mi strasznie zanika, a jest godzina jakoś piętnasta trzydzieści. Ja jeszcze tutaj znalazłam jeszcze dezodorant i sobie kupiłam, uwaga, kupiłam sobie Carmexa, bo był za cztery złote i stwierdziłam, że mi się przyda, balsamów nigdy za wiele, tym bardziej, że ja gubię je, potrafię naprawdę gubić te balsamy. I taką, taką podstawkę do kuchni, no ale spójrzcie, Boże, jak pięknie to fituje z tym kubeczkiem. A i bym zapomniała też o tej końcówce. No nie wiem, co uważacie o takim kalendarzu, dajcie znać, czy wam się podoba. Mamy chyba tutaj dziewiętnaście albo dwadzieścia pozycji, zaraz będę sprawdzała.
Kilka muszę jeszcze dokupić, ale stwierdziłam, że wydrukuję sobie jeszcze taki bon na kebaba, dosłownie bon na kebaba, Damian lubi kebaba. Może dam mu jakąś stówkę w gotówce właśnie w na przykład ostatnim okienku, no i coś tam jeszcze wymyślę. Dzień dobry, witam się z wami już następnego dnia. Właśnie zbieram się na sesję, która mnie czeka, w sensie, Boże, sesję. Bardziej jest to makijaż plus fryzura, jest godzina po dziewiątej, dzisiaj miałam rano teleporadę i ogólnie dostałam skierowanie na masę badań, bo mam taki pakiet P Z U, tak, starość nie radość, już cieszę się z tego, że będę miała masę badań w cenie tego mojego pakietu, więc mega spoko sprawa. Jedynie za witaminę D muszę zapłacić dziewięćdziesiąt cztery złote, także nie jest w ogóle witaminę D trzy, także nie jest to w ogóle żaden problem. No, ale właśnie się zbieram. Jedyne co zrobiłam, to uniosłam brwi do góry, bo nie lubię mieć takich, wiecie, roztrzepanych i nałożyłam korektor miejscami. Jak praktycznie w ogóle nie mam problemów skórnych, tak wiadomo, kiedy jest sesja, kiedy są jakieś nagrywki, to zawsze coś musi mi wyskoczyć. To jest po prostu najgorsze. To jest moje ekspresowe śniadanko, jogurt grecki, trochę malin i trochę takich mini biszkoptów, które mają mega spoko skład. Nie jestem zazwyczaj z rana głodna, ale pewnie z trzy godziny tam posiedzę, także muszę cokolwiek zjeść.
I've got it. Internet, internet crush. Internet, internet crush. Internet, internet crush. Internet, internet crush. But what if we met somewhere else? Would things be different? Or am I wasting my time?
Ja już wróciłam do domu i właśnie powoli zbieramy się na spotkanie z D J-em. Jak możecie zauważyć, dzisiaj mam naprawdę przepiękny make-up, przepiękną fryzurę. Dostałam zaproszenie od dziewczyn i naprawdę świetnie się bawiłam, mimo tego, że to wszystko wraz z nagrywkami zajęło pięć i pół godziny, to totalnie tego w ogóle nie odczułam. Jeszcze na koniec dostałam prezent, także jest mi w ogóle podwójnie miło. Naprawdę dzięki dziewczyny. W ogóle zaproponowałam, że może dziewczyny zrobią mi makijaż i włosy również na ślub, ale niestety nie mają wolnego terminu. W sensie mój termin jest po prostu już przez kogoś innego zaklepany, także to rozumiem. Jest mi tak przykro, bo naprawdę uważam, że dziewczyny naprawdę zrobiły świetną robotę. Sami zresztą mogliście zobaczyć, jak tam właśnie sobie pracowaliśmy. W sumie to ja tylko siedziałam, a dziewczyny tutaj pracowały nade mną, skakały. Już trochę włosy mi się rozburzyły i też musiałam dać swoją pomadkę, ponieważ na dworze dzisiaj był taki wiatr i po prostu taki deszcz, że musiałam nałożyć kaptur, no i niestety moja fryzura poległa, ale jest również przecudowna. Kochani, nie myślcie, że to są tylko moje włosy, to są również doczepy, także to nie są tylko i wyłącznie moje włosy. Niestety chciałabym mieć taką objętość, ale aktualnie mnie tak boli szyja. Otrzymałam również od dziewczyn prezent, także pokażę Wam jego zawartość. Mamy tutaj kosmetyczkę z Y S L, chyba tak to się wymawia, jest oczywiście nowa, jeszcze w ogóle tutaj z folią. E, oprócz tego mam oczywiście żel o moim ulubionym zapachu, już kiedyś go miałam, ponieważ byłam również na evencie tej marki e, i jest to zapach Libre. Mam fitujący do tego perfum, także naprawdę dziewczyny trafiłyście. Otrzymałam brązową maskarę, czarną kredkę. Wydaje mi się, że to jest olejek do zmywania makijażu oraz pomadkę, która w ogóle ma takie przepiękne opakowanie, wygląda naprawdę mega porządnie.
Dodatkowo jest czerwona, matowa, naprawdę taki, jest to taka ładna czerwień. Ja ogólnie nie mam takiej pomadki w swojej kolekcji, ale z chęcią ją przetestuję. Otrzymałam przed chwilą od pani dekoratorki przeróżne wizualizacje mojego wesela, także no niestety Wam ich nie pokażę, ale uwierzcie mi, są one przecudowne. Z grubsza przeglądając pracę tej pani, są one naprawdę przecudowne. Tam dalej już są moje propozycje, moje wizualizacje. Także niestety nie podzielę się nimi z Wami, ale uwierzcie mi, są naprawdę cudowne. I jak zobaczycie moje wesele, to myślę, że również Wam się spodobają.